Witamy Państwa w popołudniowym programie Polskiego Radia Katowice. Za chwilę będzie 17:10, tak więc czas na temat do dyskusji. Likwidacja NFZ-u była najczęściej wypisywanym hasłem na transparentach protestujących lekarzy i pielęgniarek. I było tak przez lata. I oto nagle okazało się, że postulat ten można po prostu zrealizować. Propozycja ministra wydaje się być wręcz rewolucyjna, natomiast zawsze pojawia się pytanie, co dalej? Jeśli nie NFZ, to co? O tym dzisiaj porozmawiamy w temacie do dyskusji z udziałem przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości oraz Platformy Obywatelskiej.
To jest dziś temat do dyskusji.
A Państwa i moimi gośćmi są dzisiaj panie poseł Barbara Dziuk, Prawo i Sprawiedliwość. Witamy serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
I pani wicemarszałek województwa śląskiego Aleksandra Skowronek, Platforma Obywatelska.
Witam serdecznie.
Oczywiście nie powiedziałem pani poseł Barbara Dziuk, Prawo i Sprawiedliwość, no ale to już powiedziałem wcześniej.
Witam serdecznie, tak.
Proszę pani, ja zacznę od takiego pytania przewrotnego, ponieważ być może nie jestem ekspertem od finansowania służby zdrowia, czy w ogóle od służby zdrowia, no ale człowiek tę rzeczywistość obserwuje i tak właściwie zastanawiam się nad jednym. Otóż budżet NFZ-u dzisiaj to jakieś 77 miliardów złotych. Do tego dochodzi kilka miliardów wydawanych przez Ministerstwo Zdrowia i jakieś 20 miliardów wydawanych przez samych obywateli. Tu trudno tak jednoznacznie powiedzieć, czy 20, 18, a może 24, ponieważ to są szacunki, ale mniej więcej razem to jest jakieś 100 miliardów złotych. Przypomnę, że coroczny budżet państwa, o którym decyduje Sejm, wynosi 300 miliardów złotych. I oczywiście budżet państwa to są pieniądze na wojsko, straż pożarną, uniwersytety, opery, przedszkola, autostrady, na kanalizację itd., itd. Zatem tutaj mamy 100, tam mamy 300. Czy w takim układzie 100 miliardów w systemie służby zdrowia to dużo czy mało?
Uznając w porównaniu z innymi działami, jest to bardzo dużo, ale tak jak przed audycją rozmawialiśmy tutaj z panem redaktorem, że nie ma pieniędzy w służbie zdrowia i w innym resorcie i w budżecie domowym, których nie dałoby się zagospodarować. Służba zdrowia o tyle jest tą dziedziną, gdzie To dotyka zdrowia i życia ludzi, prawda? I zarówno rząd, jak i samorządy są zobowiązane zgodnie z konstytucją, która nam gwarantuje opiekę zdrowotną, jak i opiekę rehabilitacyjną, zadbać należycie tak, żeby ten pacjent po prostu czuł się bezpiecznie. A wiemy, że tam, gdzie jest człowiek, gdzie są pieniądze, to nie zawsze wszystko funkcjonuje tak, jakbyśmy sobie wszyscy życzyli. Pan redaktor chyba się z tym zdaniem zgodzi. W związku z powyższym, tak jak pan zaznaczył na początku, gdzie Służba Zdrowia właśnie protestowała o likwidację NFZ-u, Prawo i Sprawiedliwość w swoim programie założyło, że będzie likwidacja. No i teraz konsekwentnie po roku pracy, bo był to rok bardzo ciężkiej, wytężonej pracy w różnych dziedzinach, a zdrowie jest tą dziedziną najważniejszą, no przeszliśmy do konkretów, czyli do likwidacji NFZ-u, gdzie w myśl naszego programu będzie powołany Urząd Zdrowia Publicznego, ale to nie jest tak, że te finanse będą zarządzane przez ministra, tak jak co niektórzy mówią publicznie, tylko to będzie w kwestiach tutaj jakby wojewody w poszczególnych regionach.
Za chwilę będziemy wchodzić już tam w szczegóły tych propozycji, ale ja jednak będę twardo stał przy tym pytaniu, które tutaj padło na początku, a mianowicie, czy 100 miliardów to jest dużo czy mało?
Tak.
Czy jakby jakość usług, z którą mamy do czynienia w służbie zdrowia, jest adekwatna do tego, że jest tam te 100 miliardów, czy może niekoniecznie? Pani marszałek.
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja uważam, że to jest mało. Z tego względu, że pamiętajmy, te 100 miliardów to nie są środki wydatkowane tylko i wyłącznie na świadczenia zdrowotne. To są programy lekowe, to są inwestycje, które są finansowane przez Ministerstwo Zdrowia. To jest wiele około świadczeń zdrowotnych spraw, które są finansowane z tych 100 milionów złotych. Pamiętajmy, że to są płace. To są płace również dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla personelu. Od 2015 roku mieliśmy do czynienia z podwyżkami tych najniższych wynagrodzeń. Znowu czeka nas od 1 stycznia podwyżka najniższego wynagrodzenia, a w przypadku, no nie wiem, dam przykład takiego szpitala dużego,
No ten wzrost minimalnego był tutaj skokowy tym razem.
skokowy, no tak, 150 zł i w przypadku na przykład szpitala wojewódzkiego Najświętszej Marii w Częstochowie to jest rocznie 3 miliony złotych dodatkowo przy braku wzrostu kontraktu.
Mhm.
Czyli tych pieniędzy jednak w tym systemie jest mało, biorąc pod uwagę te czynniki zewnętrzne, o których w tej chwili mówię. Moim zdaniem wzrost składki zdrowotnej powinien tą sytuację uzdrowić, a przede wszystkim powinniśmy zapanować nad tymi wynagrodzeniami, bo wynagrodzenia w szpitalach, tych słabo zarządzanych, tych złych, o trudnej sytuacji finansowej, to jest w granicach gdzieś 80%. 20% pozostaje na leczenie pacjenta. To o czym świadczy.
No dobrze, ale mówimy także bo to jest jeden ze wskaźników, te 100 miliardów kontra na przykład 300 miliardów, jakie mamy w budżecie. To jest jeden ze wskaźników mówiących o tym, na jakim poziomie finansowana jest służba zdrowia. Jest też inny, chyba o wiele lepszy, który mówi, że dziś wydajemy około 6% PKB na służbę zdrowia.
Tak.
Natomiast kraje OECD, czyli te powiedzmy najlepiej rozwinięte w Europie, no wydają gdzieś w okolicach 10% PKB, więc to jest, no, co by tu dużo nie powiedzieć, dwa razy tyle na ochronę zdrowia.
Tak. Mhm.
Czy te powiedzmy 10% naszego PKB to by doprowadziło do radykalnej zmiany sytuacji w służbie zdrowia?
Ja myślę, że na pewno by to miejsce, które obecnie Polska zajmuje po poprzednikach, bo tak polityka była prozdrowotna prowadzona, mamy zaszczytne czwarte miejsce od końca, za nami to jest tylko Cypr, Łotwa, Rumunia, Bułgaria. No to wiecie Państwo, my musimy równać do najlepszych w każdej dziedzinie, zresztą zarówno myślą technologiczną w medycynie, jak i sposobem zarządzania nie odstajemy. Natomiast tutaj kwestie rozdziału tych środków finansowych społecznych, no to musimy naprawdę podjąć takie działania, aby zwiększyć, ponieważ no, wiele osób, które do mnie się zwraca, bo tak akurat od lat zajmuję się zdrowiem, zarówno jak byłam radną Sejmiku Śląskiego i wiem, jak to wygląda z perspektywy wojewódzkiej, a teraz będąc w Komisji Zdrowia w Sejmie, jak to po prostu wygląda te korelacje i to, co ja zaobserwowałam, że niestety, ale nie było takiej jakby wspólnej polityki wydatkowania pieniędzy spójnej z Ministerstwem Zdrowia i o to właśnie Prawo i Sprawiedliwość wnosiło w swoim programie i to będziemy robić i to będzie tylko z zyskiem dla mieszkańców.
Pani marszałek, 10% PKB. Czy to by radykalnie odmieniło sytuację w naszej służbie zdrowia?
Na pewno polepszyłoby w znacznym stopniu. Natomiast ja będę trzymać kciuki za Prawo i Sprawiedliwość, żeby się wam to udało, naprawdę. Chcę powiedzieć tyle. W tej chwili stworzono mapę potrzeb zdrowotnych. Mapę potrzeb zdrowotnych określające między innymi ilość wskazanych łóżek, które powinny być docelowo. Na przykładzie szpitali wojewódzkich, dla których organem założycielskim jest Zarząd Województwa Śląskiego, muszę powiedzieć, że szacunkowo gdzieś na rok 2016 mieliśmy 17 tysięcy łóżek w poszczególnych oddziałach, które zostały objęte mapą potrzeb zdrowotnych. Mapa potrzeb zdrowotnych przewiduje, że do roku 2029 tych łóżek ma być o 7 tysięcy mniej.
Czyli pozostaje nam 10 tysięcy łóżek automatycznie. Skoro zmniejszamy ilość łóżek, to zmniejszamy ilość personelu w szpitalach. I zmniejszając ilość personelu, zmniejszamy środki finansowe na wydatkowanie, na wynagrodzenia. No to jest też sposób, prawda, na uzdrowienie tej sytuacji i no, tak jak powiedziałam, życzę powodzenia.
Ale... A dlaczego zmniejszamy liczbę łóżek?
To znaczy nigdy do tej pory nie zrobiono takiej pogłębionej analizy, ile tych łóżek naprawdę trzeba. I tak jak wzorujemy się w wielu dziedzinach na krajach rozwiniętych, gdzie to funkcjonowanie służby zdrowia jest naprawdę na odpowiednim poziomie, no więc tutaj eksperci są zgodni, że trzeba taką analizę zrobić w stosunku też do ilości mieszkańców.
No ale państwo chcecie zmniejszać kolejki.
Ja chciałam tutaj zaznaczyć, że jeżeli tu pan redaktor mówi o zwiększeniu tej kwoty na służbę zdrowia, rząd ma to w planach, a generalnie będzie to polegać na tym, zresztą to już obserwujemy, uszczelnienie podatków, bo te kwestie bardzo nam jakby wzmocnią wpływy również do tego resortu zdrowia i analizę różnych resortów związanych, gdzie są też wpływy finansowe. Tu mam na myśli składki ZUS i KRUS, bo też wiemy, że różnego rodzaju patologie się zdarzały. I tu
Tak, ale wróćmy do tej liczby łóżek.
ja zawsze, bo ja jeszcze chcę wrócić do tej kwestii finansowej. Dla mnie wydatkowanie pieniędzy publicznych musi być pod szczególnym nadzorem z tego względu, że to są pieniądze, które wypracowuje przeciętny Kowalski i ten przeciętny Kowalski, jeżeli ma problemy zdrowotne, to on powinien od początku do końca być zabezpieczony i Prawo i Sprawiedliwość właśnie dąży do tego modelu. A jeżeli chodzi o łóżka, to powiem tak, że owszem, Urząd Marszałkowski ma swoje szpitale, ale to nie są tylko w naszym województwie szpitale marszałkowskie, bo przecież mamy i powiatowe, i miejskie. I tutaj resort zdrowia patrzy bardzo szeroko i oprócz tego, że jest lista szpitali, bo tam są różne kwalifikacje w zależności od predyspozycji jednostki, będą te szpitale specjalistyczne, gdzie po prostu no, musimy na specyfikę naszego regionu zadbać o te szpitale. W bardzo trudnej sytuacji są szpitale powiatowe, które no, ja kilka znam takich, które są źle niestety zarządzane i coś z tym trzeba zrobić, bo ten nadzór właścicielski może nie tak, jak powinien, pełni swoją rolę.
Przeszliśmy do strasznego konkretu, czyli właściwie do tworzenia siatki, tak?
Mhm.
Siatki szpitali. I to jest pewna rzecz, która jest bardzo dyskusyjna i która no, podnosi temperaturę wielu ludziom w naszym regionie, szczególnie tym, którzy w tych szpitalach pracują.
No dokładnie tak.
Kiedy będziemy znali efekty tego całego?
No to
Nie mam pojęcia, kiedy będziemy znali efekty. Ja wiem, kiedy ja się mogę spodziewać, kiedy ja się mogę...
Kiedy poznamy siatkę?
Siatkę szpitali, mówimy o siatce szpitali.
Mhm.
No praktycznie tą siatkę szpitali już Narodowy Fundusz Zdrowia, nasz oddział śląski przesłał propozycję siatki szpitali i na 140 szpitali, które znajdują się na terenie województwa, 69 wchodzi do tej siatki szpitali. 69 szpitali, które będą miały gwarantowane finansowanie poprzez ryczałt, natomiast pozostałe będą musiały przystąpić do konkursu. Budżet Narodowego Funduszu Zdrowia naszego wojewódzkiego to jest kwota prawie 9 miliardów złotych. Z informacji, które posiadamy, jest projekt, który mówi o tym, że z tej puli środków finansowych, mówię o tej puli, która jest przeznaczona dla szpitali oczywiście, 80-85% będzie przeznaczone na ryczałty dla tych szpitali, które są w sieci. Pozostała część, czyli mówimy albo o 15, albo o 20%, będzie przeznaczona na właśnie konkursy. Czyli przy tej ilości szpitali, która nie weszła do sieci, te szpitale będą finansowane na poziomie 20% alokacji dla szpitali. To proszę sobie wyobrazić, jak będą wyglądały szpitale powiatowe, jak będą wyglądały szpitale niepubliczne, tam gdzie jest podmiotem założycielskim podmiot prywatny. Tym bardziej, że te szpitale, które będą przystępować do konkursu, a będą szpitalami publicznymi, to na samym wejściu będą miały dodatkowe punkty preferujące. No trochę się zrobi rewolucja na rynku. Związki pracodawców tych szpitali niepublicznych no trochę są zaniepokojone, nie trochę, mocno są zaniepokojone o swój byt.
ja właśnie chcę w nawiązaniu tutaj do pani marszałek powiedzieć i uspokoić zarówno pana redaktora, jak i słuchaczy, którzy też są właśnie odbiorcami tych świadczeń zdrowotnych, że tutaj pani marszałek mówi o dużej ilości szpitali, że będą niedofinansowane.
Pani poseł? Mhm.
My musimy o jednej rzeczy powiedzieć. Szpitale powiatowe weszły właśnie w sieć szpitali i są te szpitale pod szczególną opieką Ministerstwa Zdrowia, również szpitale miejskie, bo tam chodziło konkretnie o specyfikę, czy mają SOR, bo to automatycznie jest punktowane więcej. A jeżeli chodzi, bo też my tak, przynajmniej ja tak słyszę półprawdy, chodzi o szpitale te, które mają kilka łóżek, bo są takie szpitale w naszym regionie, Również będą mogły przystępować do konkursów, jeżeli się w sieci nie znajdą. A jeżeli będą naprawdę oczekiwania społeczne, kiedy jest zapotrzebowanie na dane leczenie, to minister naprawdę w tych kwestiach będzie osobiście uzgadniać. Zresztą ja tutaj wiele szpitali uratowałam i wpisałam do właśnie sieci szpitali.
Proszę Państwa, w tym momencie zrobimy przerwę w naszym rozmawianiu o finansowaniu służby zdrowia. Wrócimy za chwilę do Państwa. Przed nami za kilka minut wiadomości drogowe. Natomiast, tak jak powiedziałem, razem z naszymi gośćmi, a więc z panią poseł Barbarą Dziuk z Prawa i Sprawiedliwości oraz panią marszałek województwa śląskiego Aleksandrą Skowronek z Platformy Obywatelskiej, wrócimy za jakieś 10 minut i będziemy dalej rozmawiali o tym, czym faktycznie zakończy się zlikwidowanie NFZ-u.